Dzień dobry, niedziela, drugiego października. E, dzisiaj mam zamiar dla Was skręcić film, taki siedzący, chociaż takich nienawidzę. Może nakręcę go w aucie.
Albo w ogrodzie.
Nie, w ogrodzie za zimno. O, nie lubię tak siadać i tak wam gadać, bo wtedy ech, to takie jest, mi się wydaje, wyreżyserowane. No ale mniejsza z tym. Em, w każdym razie jedziemy z Radkiem, jest niedziela, jedziemy na zakupy. E, <laughs> no i oczywiście zaraz trzeba jeść obiad, bo już godzina trzynasta dwadzieścia jeden. E, no i ostatnio postanowiliśmy troszkę przystopować z wydawaniem kasy. <laughs> Dzisiaj cały czas w planach na obiad był makaron, makaron, em, warzywa z ryżem. Jadę, jadę, tak mówię Radkowi, no głodna jestem, głodna jestem, on też jest głodny. No i wreszcie mówię, może pojedziemy jeszcze dzisiaj do naszej indiańskiej restauracji. A Radek, ty stawiasz? Jakby to faktycznie była różnica, kto stawia, bo no ale mniejsza z tym. Ty stawiasz? A mówię, no dobra, no ja stawiam. A on w śmiechem, wie co? On mówi, myślałem o tym pół godziny temu, <laughs> ale nic nie powiedział. Ale włożył mi pomysł w głowę. Wiecie co, my tak mamy, nie wiem, czy wy też tak macie ze swoimi um, partnerami, partnerkami, czy, czy, czy kimś tam. Um, u nas jedno myśli, a drugie to mówi. To jest po prostu takie dziwne, albo właśnie tak jak teraz, on o tym myślał, powiedziałbyś mi?
Nie.
Nie wiem czemu, nie?
No bo nie.
<laughs> No niech będzie, że to ja tyle kasy wydaję zawsze, a później będzie moja wina, że no super.
Tak.
Ale u nas tak jest właśnie często. Jedno myśli o czymś i w tej samej, w tej samej minucie, w tej samej chwili drugie em, zaczyna na ten temat mówić. To jest takie dziwne, ale mamy to bardzo, bardzo często, także coś, coś tutaj o, takiego jest. Już po zakupach i muszę wam powiedzieć, że nic nie przebije cen Aldiego. No po prostu no nie ma szans. Co nie?
Co no?
Mamy trzy takie wielkie, widzicie, takie wielkie siaty i zapłaciliśmy no naprawdę za pół takiej siaty w Tesco byśmy zapłacili tyle samo co tutaj. Ale w domu wam pokażę, co kupiliśmy. W sumie chyba same warzywa, tak?
Mięso.
Aha, no mięso też tam jest. E, tak zaczęłam jeść mięso, bo jestem normalnie taka głodna na krew, nie wiem, co jest grane. Żarcik. Radzio wpierdziela, ja nie. Mam ochotę czasami, ale jak pomyślę o tych zwierzątkach. Mm-mm. Ostatnio Radek, oglądamy z Radkiem jakiś tam program, mm, co to było, kulinarny chyba, tak? E, oglądaliśmy jakiś tam program kulinarny i serwowali cielęcinę. I mówi, cielęcinę bym nie zjadł.
Gesslerową.
Gesslerową. O, właśnie, o, zaraz wam coś powiem na temat Gesslerowej T V N, no ale no mniejsza z tym. Ale mówi tak o, cielęcinę bym nie zjadł. Ja mówię, no ale co jest za różnica cielęcina czy, czy stara krówka, starsza krowa? No co jest cholera za różnica? Tak samo. On do mnie, że...
No smak.
Y, co ma smak?
No smak jest lepszy, no jest lepszy, ale nie zjadłbym...
Starej krowy?
Nie, cielęciny, ale nie, zjadł, nie, nie zjadłbym cielęciny.
No ale starą krowę byś zabił, pozwalasz zabijać. A no mniejsza z tym, nie, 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 okej, nie chcę.
No ale już sobie pożyła, no.
No ale właśnie mówi, że stara krowa sobie pożyła, młoda jeszcze nie przeżyła nic. No ale dobra, mniejsza z tym, tak niech sobie myśli, niech każdy myśli tak jak chce, nikogo do niczego nie zmuszam i nie przekonuję. O. Ale jeśli chodzi o Gesslerową i T V N program w Anglii, powiem wam, że ja zawsze oglądałam T V N Player na, no normalnie na necie i E, po prostu zmienialiśmy nasze I D, żeby było polskie, bo jeżeli e, system wyłapywał, że to jesteśmy spoza kraju, to nam po prostu T V N blokował, T V N Player blokował, ale teraz I P.
I, I, I P.
A co powiedziałam?
I D.
Aha, no I D. <laughs> No I P. Wiecie, o co chodzi. Ale teraz ostatnio e, wszystkie smart tele, wszystkie telewizory te takie inteligentne e, mają w sobie aplikację, tak? I jak ty to zrobiłeś?
Trzeba zarejestrować telewizor w Polsce, jak się, jak się instaluje. I pokazuj mnie.
Patrz, patrz na ulicę.
Trzeba zainstalować telewizor, że jest się w Polsce, nie w Anglii, tak jak automatycznie pokazuje. I aplikacje są już tam zainstalowane, jeżeli jesteś w Polsce. Ipla, e, T V N Player i coś tam jeszcze.
Słyszycie? I Iple, o ile Iple mogłam wszędzie oglądać, no bo to cały czas bez różnic było, to teraz możemy oglądać T V N, T V N Player na dużym telewizorze. Mam nadzieję, że do tego nie dojdą i tego jakoś nie zablokują, bo się zdenerwuję. Co prawda za polską telewizją nie tęsknię, ale właśnie lubię Gesslerową. E, teraz oglądałam pierwszy odcinek Azja Express i wow, świetny jest. E, tak myślałam, co za w ogóle kretyński pomysł, ale fajny, podoba mi się. E, I Radek ma swój ulubiony nowy program, czyli e, jak to jest?
Będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony. Ja też z nim często oglądam. Fajny z tym, z papciem Chmielku. Pie, Chmielek papcio.
Papcio Chmiel.
Z papciem Chmiel. No, taki właśnie trik. Jeżeli macie Smart T V tutaj w Anglii i chcecie oglądać T V N i, i Ple na dużej telewizji, a nie chcecie za to płacić, to po prostu sobie zarejestrujcie telewizję w Polsce. Tak. Tak, na szybko Wam pokażę, co kupiliśmy. Miks sałat. E, taka sałata, coś podobnego do naszej pekinki. E, banany oczywiście. Ups. E, czerwona fasola w puszce. Mięcho. E, Radek mówi, że one są bardzo, bardzo dobre z Aldiego. E, żeberka. Także nie wiem, jeżeli lubicie, to e, możecie spróbować. Mój Radek jest dosyć wybredny, jeżeli chodzi o jedzenie, ale jeżeli mówi, że są dobre, to widocznie są dobre. Już są przygotowane. Ogóras, jaja, mrożone warzywa, brokuły, cauliflower, <laughs> brokuły, kalafior, por. Co tutaj mamy? Makrele, pomidorze, to chyba były cztery. Ja jem cały czas, jakby mówiłam Wam, także to też dla mnie. Dressing, musztarda z miodem, niskokaloryczny. Pierwszy raz widziałam, nie wiem, czy to jest u nich nowość, czy nie. Przeważnie kupowaliśmy te sushi rybne, ale było tylko jedno, a było pierwszy raz sushi warzywne. Pierwszy raz coś takiego widziałam, także mam nadzieję, że będzie pyszne. I były też dwa ostatnie, także wzięłam dwa ostatnie. Do pracy się przyda, bo wracam do pracy już we wtorek. Mm. Pomidorki w puszce, bez niczego. Kolejny dressing, teraz French i też light. One są dosyć dobre, te z Bramwellsa. I w pięć kilo ziemniaków. Kolejna torba um, żonkile, nawet nie wiem, ile tutaj jest. Um, dwa miesiące gwarantowane, dwadzieścia, um, dwadzieścia dwadzieścia, Boże, no nie wiem jak to się nazywa. Żonkili, funt trzydzieści dziewięć, także dobra cena. Rzodkiewka, truskawka do, truskawka, truskawki do mm, owsianki na rano, borówki do owsianki. Radek też kupił teraz orange chocolate, ale ja wam powiem, że ja bardzo to lubię. Znaczy raz tylko też zjadam od znajomej, także już jest u nas. Druga paczka kukurydzy, orzeszki pistacjowe i, i pistacjowe wziął. No i ostatnia rzecz z tej torby, gruszeczki. Dalej, co tu mamy? Borys, nie szukamy tu. No co ty? Dalej, jabłka raz, e, pomidorki, bardzo smaczne są te pomidorki. Dwa, kostka warzywna raz, e, szparagi, paczka szparagów, e, pasta puree warzywne raz. A, mieliśmy sprawdzić mrożoną kukurydzę. Kukurydzę dzisiaj sobie na kolację zjemy, ugotujemy. E, coś słodkiego nie jadłam jeszcze, ale w pracy zawsze dziewczyna mnie częstuje mm, takimi niby podróbkami, no nie podróbkami, ale takimi e, kokosowymi rzeczami z Lidla. I bardzo smaczne są, także wzięłam sobie je e, z Aldiego, bo ja i kokosy mm, uwielbiam kokosy, wszystko co kokosowe. Drugie jabłka, no zaraz, ciekawe gdzie ja to wszystko będę pakowała. E, no i oczywiście papryka musi być, to druga torba. Trzecia torba. Ręczniki papierowe. O. I lecimy dalej. Mandarynki. O! Radzio! Rabarbar i strawberry i truskawkowe ciasto. No ciekawe. Nawet nie widziałam, jak to przemycił. Niech mu będzie. E, majonez. Boże, majonez. E, ketchup z Bramwellsa, znaczy to firm taki Aldi, bardzo smaczny on jest. E, majonez od nich e, Lighter Than Light. Pasta Colgate. E, drugie opakowanie mandarynek. I wzięłam takie zwykłe, zwykłe mydło do migdałowe, do mycia rąk. E, nie żadne antybakteryjne, ani nic takiego, a na razie nie wybieram się do miasta, żeby kupić to, co miałam z takie, pokazywałam wam, ja je cały czas mam w kuchni. O, gdzieś wam zaraz pokażę. To bardzo fajne mydło, powiem wam, bardzo, bardzo fajne, ale ostatnio właśnie go nie widziałam w T K Maxie, także... Tak, to są zakupy, biorę się rozpakowanie, za rozpakowanie i lecimy zjeść. Już dojechaliśmy, ale muszę wam powiedzieć, że jestem tak strasznie głodna, aż mi słabo. Aż skwierczy Radzia mięsiwo, ale pięknie wygląda. Na pewno smaczne. Smaczne?
Nie wiem, jeszcze nie spróbowałem.
Mhm.
Pojedliśmy, wręcz się obżarliśmy. Trzeba było wyprowadzić psy na spacer. Ja wam powiem, <laughs> jak widzicie, ja chodzę w kurtce, mi już jest po prostu zimno. Radek chodzi w krótkim rękawku i w ogóle pełno ludzi chodzi w krótkim rękawku, a
Bo mam tkankę tłuszczową, nie tak jak ty.
ja też mam mnóstwo, ale fajna chmura. Ja też mam mnóstwo tkanki tłuszczowej, ale po prostu jest mi zimno. Kiedyś, um, kiedyś lubiłam, jak jest chłodniej, w ogóle zawsze otwierałam okno w domu, zawsze, zawsze, to chyba od, z domu wyniosłam od mojego taty. A teraz z kolei cały czas zamykam, cały czas mi zimno, nie wiem, co jest grane. Niebo dzisiaj nawet ładne, były gdzieś tam, o, są tam czarne chmury, ale nie tak źle. Także może do końca dnia się uda, że nie będzie padało, może pranie mi wreszcie wyschnie.
Już zacznij z tym filmem, z tym, z domami.
Nie, nagram to w domu. W domu, no i będę tak chodziła i gadała.
Będziesz.
Nie, nagram, Radek mówi, że zaczęła. Radek uważa, bo tam może, mogą za krzakami być psy. Yy, bo mówiłam wam, że ja nie chcę nagrywać tego filmu tak na siedząco. Yy, ale jednak tak zrobię, bo tak będzie łatwiej chyba yy, się skupić. O, właśnie tak. Daj! Szybko chodź! Szybko! Good girl, szybko do pana. Dawaj! Ty. <laughs> Przewraca się. Trzeba... Chodź tu! Szybko! A, już ma dość. Ja już dla was film nagrałam, e, ten co wam powiedziałam, że wam nagram odnośnie e, dostawania kredytu w Anglii. Kurde, mam tutaj bramkę na psy, żeby nie wchodziły nam na górę. E, będę go montowała, ale naprawdę nie wiem, jak to wyszło. Nie mam pojęcia, jak to wyszło, czy tam się coś da ogarnąć. Najwyżej wam nagram jeszcze raz, ale... E, dobra, biorę się za oglądanie i ewentualne e, montowanie.